Cześć kochani, ja jestem Piotrek. Słuchajcie, to jest taka informacja, co zajdzie na kanale. Nie myślcie sobie, że usunięcie kanału, nie, w żadnym wypadku. No ale kiedyś to będzie musiało nastąpić, ale to nie nastąpi dziś, ani nigdy. No, na razie ja nie przewiduję tego po prostu. No to przejdźmy do odcinka, jakie zmiany zajdą na moim kanale. Pierwsza zmiana na kanale to będą na każdym filmie pokazywani najnowsi subskrybenci, więc <laughs> możecie stać się popularni, kto mnie zasubskrybuje. I oczywiście miałem robić specjal na 100, ale uważam, że to jest za mało. I jeśli dobijecie 1500 subskrypcji, dopiero zrobię specjal. Jak wbijecie, to będzie i będą też najnowsi subskrybenci. I trzecia nowa zmiana to możliwe, że włączę zarabianie na YouTubie, więc będą się na filmach pokazywać reklamy. No, jeśli mi się to uda, to pojawią się reklamy już na filmach. To będzie wam przerywać film nieraz, ale no co już zrobić. Tak, tak wygląda zarabianie na YouTubie. No to tyle zmian. Jeśli wam się filmik podobał, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Na dole jest czerwony przycisk. Jeśli macie czerwony, to go kliknijcie, bo warto. A ja kończę. Cześć.